Siemanko, siemanko, Pomorskie Wykopki z tej strony. Słuchajcie, filmik będzie składał się z dwóch wypadów. Eee, byłem na stogach, na jednym, na drugim wypadzie. Słuchajcie, wpadły mi całkiem ciekawe rzeczy. Jedna to naprawdę petarda, więc oglądajcie. No i co? Zapraszam do seansu. Słuchajcie, wziąłem kamerę, ale nie zakładałem jej na głowę, bo myślałem, że tutaj dzisiaj nic mi nie wyjdzie. A zobaczcie, to już jest drugi kolczyk srebrny, który mi się wpadł. I tam jakieś monetki, ale po dziesięć groszy. Zaraz go wyjmę i pokażę wam z bliska. O, taki motylek. Także chyba zakładam na głowę kamerkę. Tutaj też jest ten pierwszy kolczyk, który mi wpadł. Ten mam nadzieję, że się nagrał. I tutaj dwadzieścia chyba trzy grosze. Słabo, naprawdę słabo. E, prawdopodobnie ten filmik wrzucę z jakimś jeszcze innym, bo nie ma co pokazywać. Pusto, naprawdę pusto. Słuchajcie, mam nadzieję, że mnie słychać, ale jak zwykle w najważniejszym momencie, jak kopałem na żywo, zawiesiła mi się kamera, nic mi się nie nagrało. Słuchajcie, z tej dziury tutaj, mam nadzieję, że coś było widać, wpadła mi mega wielka obrączka męska. Ja pierdzielę, potem wam jeszcze pokażę ee, z telefonu. O, na brzegu. Szok. A w ogóle kamery nie chciałem brać. No w sumie i tak mi się to za bardzo nie przydała, bo mi się kurde ona zwiesza co jakiś czas. Masakra. No słuchajcie, zobaczcie tą obrączkę. Mega, mega trafienie. Tu są jakieś punce. Kurczę, żałuję mega, że mi się nie nagrała na, na żywo. Kamera mi się ona zawsze zawiesi wtedy, kiedy nie trzeba. No ale trudno. Fancior jest mega. Klocek z sześć gram myślę, że ma na pewno.
Słuchajcie, znalazłem tą obrączkę i chodzę dosłownie pół godziny, jak nie lepiej. I to jest kolejny sygnał po tej obrączce, czyli za trzydzieści czterdzieści minut. Taka pustka. Jest dziesięć groszy. Naprawdę ta obrączka to był mega, mega, mega farcior. Moneta. Medalik. Alex. Sygnał czternaście piętnaście. Słychać też żelazo niestety. O! <laughs> Kawał miedziuchy. Miedziucha w cenie. Zabieramy ze sobą. Uh. I zobaczcie. Raczej sreberka. No to jakiś, powiedzmy, umówmy się, że wypad uratowany. <laughs> Słuchajcie, taki sygnał dziewięć, dziesięć, jedenaście. Może będzie jakieś dziesięć, dwadzieścia groszy. Aha, było głębiej. I jest moneta, słuchajcie, w końcu coś. Ostatnia monetka chyba była z półtorej godziny temu i to było dwa grosze. dziesięć groszy. Stare, zajechane, czerwone. Zobaczcie. Sygnał dwanaście bodajże, jak pamiętam. I chyba jest pięćdziesiąt groszy, tak jest. pięćdziesiąt. Szok. Ale taki sygnał był średni, bym powiedział. Słuchajcie, sygnał jedenaście, dwanaście. Nawet ładny. Ale słuchajcie, to już jest ostatni sygnał na dzisiaj chyba, bo już tam dalej są wędkarze i nie mam gdzie iść, nie chcę im przeszkadzać. Jest monetka, chyba pięćdziesiątka kolejna. Tak jest. Nie, dwadzieścia. To jest dwadzieścia groszy. Także z tą dwudziestogroszówką zapraszam na podsumowanie.
No i witam na podsumowaniu. No, słuchajcie, nie wiem, gdzie mam monetki z tego pierwszego wypadu, ale było tam <laughs> około trzydziestu groszy, więc z tych dwóch wypadów z monet wyjdzie tam jakieś złoty dziesięć. Słuchajcie, tutaj już mam poczyszczone te kolczyczki tutaj, to jest z tego pierwszego wypadu. Eee, no i, no i fan dnia, słuchajcie, no wiadomo, obrączka złota, siedem i pół grama prawie. No to jest, to jest, to jest petarda. Drugi wypad, to tak jak tutaj widać, eee, osiemdziesiąt tam chyba cztery grosze. Tutaj ta zawieszka, Alex, no i łańcuszek, łańcuszek srebrny, także wypad udany. Ogólnie te dwa wypady, no super, super rewelacja. Gdyby nie te sreberka i ta obrączka, to z samych monetek to byłaby mega, mega bieda, no ale, ale jest fajnie. Słuchajcie, jeżeli podobał wam się ten mój wypad, a raczej dwa, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, dajcie jakiś komentarz, a my widzimy się przy następnym filmie. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.